Witajcie, tu Rito. Na samym początku chciałem wam polecić stronę C S G O trade kropka G G, na której błyskawicznie możecie wymieniać swoje skiny w C S G O. Dodatkowo, jeżeli ustawicie w swoim niku ich nazwę strony, to dostaniecie dwa procent zniżki. Witajcie w newsach ze sportu, z tej strony tradycyjnie Rito, a już w dzisiejszym odcinku. Virtus.pro wkracza do akcji. Problemy zdrowotne S one mple. Polak w Origen. Nowy dodatek do Hearthstone. Nie zapomnijcie zostawić oceny pod filmem, zapraszam was do dyskusji w komentarzach. Zaczynajmy newsy. Już jutro wystartują fazy grupowe Intel Extreme Masters Katowice w Counter Strike Global Offensive. Pierwszym meczem będzie pojedynek Ninjas in Pyjamas Fnatic i Gambit Gaming z Optic. Wszystko startuje o jedenastej. Mecz Virtusów zobaczymy dopiero dzień później, ponieważ znajdują się w innej grupie. Jutrzejszego dnia zagrają takie składy jak Astralis, Ninjas in Pyjamas, Immortals, Optic Gaming, Fnatic i FaZe Clan.
They are grouping up right now into mid, looking to see if they can just rush forward as a unit. Taco making sure that there's no flank coming in from long. And this is all on Luminosity now. Can they continue to hit the shots?
Good trade to start off with. J W going down for coldzera, and now L G, they need to move faster, otherwise their rotation is gonna come in from Fnatic. There's a good push going in. F N X picking up one, all up with the refrag, but F N X now a triple, and he's alone in this one on two. He's finally got the bomb. Now they must have heard him, and they're gonna make the rotation, but the, the problem is now when he plants, he can't make it out, and he's stuck in here. Just getting the bomb down. He's gonna have to take the fight. There's the one shot. F N X. Oh, no! Are you kidding me? F N X is a quad kill. That's an ace in the round! In the grand finals!
Zawodnik Natus Vincere S one mple boryka się z problemami zdrowotnymi. Przez nadmiar C S G O i kawy nie może spać dłużej niż sześć godzin z powodu bólu serca. Po ogłoszeniu tej wiadomości na Twitterze, na forum pojawił się nauczyciel W F, który postanowił pomóc graczowi. Uznałem, że porady będą dobre zarówno i dla was, a szczególnie dla tych, których może ostatnio bolało serce. Swedish Santa pisze: Krótki spacer między meczami, nawet raz na sześć godzin, sprawi, że będziecie bardziej skupieni na grze, dodatkowo spalicie więcej kalorii. Najprawdopodobniej już wkrótce zobaczymy polskiego zawodnika o niku Cinkrof w oficjalnym składzie Origen. Ta informacja nie została jeszcze potwierdzona, natomiast jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna. Może będziemy mieli dwóch Polaków w europejskiej lidze. Dodatkowo xPeke ma wrócić na midlane na miejsce Naehyuna.
Jungla de Penguins Mafia, lo persiguen en el cuatro para uno. No llega el knockout, no va, no va a poder levantar a Hatrixx. Si llega el T P de, de, de Jurneros, va a matar a Syncroft, que lleva el ángel de la guarda, y aparece la bestia, aparece el bicho, kill para Butchu, doble para el mid, se lo va a llevar Tinks también, puede matar a Syncroft, quitarle el ángel de la guarda, no va a ser así. Tinks en el uno para uno contra Jurneros, pero qué agresividad, qué burrada es lo de Jurneros, que aparecía, pero solamente por el hecho de aparecer ya da miedo. Va por él, le mete mucho daño a Dandisco, ahora se recupera una barbaridad. Y ojo que llega la ulti, puede acabar con Dandisco, puede ser kill para él, ¡pum! Palazo y kill para él, puede acabar con Starkey, ¡madre mía! El señor Jurneros que se la saca, Syncroft también acaba con la vida de...
Dodatek Un'Goro do Hearthstone został oficjalnie potwierdzony. Zobaczymy sto trzydzieści pięć nowych kart i nowe kluczowe słowo adaptacja. O wszystkim finałowo dowiemy się siedemnastego marca.
Już prawie jesteśmy. Zachowajcie ciszę. Ta ekspedycja różni się od poprzednich. Jest znacznie bardziej niezwykła. Wkraczamy do krainy pierwotnych cudów, nasyconych zdumiewającymi energiami żywiołów. Tutejsza flora posiada bardzo niezwykłe właściwości. Więc nie dotykajcie niczego. I choć pewnie ekscytuje was możliwość zobaczenia miejscowej fauny, upewnijcie się, że ona nie zobaczy was. Gdyż jej zdolności adaptacji są naprawdę mordercze. Nie łudźcie się, nasze umiejętności będą sprawdzane na każdym kroku. Ale jeśli zachowamy ostrożność, może uda nam się przeżyć. No dobrze, jesteście gotowi? Więc ruszajmy do wnętrza krateru Un'Goro.
Zostawcie łapę w górę, to tyle newsów na dziś. Do zobaczenia.